Dzień dobry, drodzy widzowie. W tym odcinku gramy w zręcznościowe bitwy pancerne. Proszę o lajka, subskrypcję, miłego oglądania. I jak mówiłem, ten odcinek będzie jutro. Na wczorajszym odcinku tak mówiłem. Będzie dzisiaj odcinek krótszy, ponieważ jeszcze troszeczkę trzeba nadrobić z tymi odcinkami. Proszę o lajka, subskrypcję i miłego oglądania. Dobra, obiekt dziewięć zero sześć siedem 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 zero siedem siedem. Czyli wzięło mnie do high tier. Okej, przynajmniej u nas jest high tier. Up tier. Tutaj mamy dużo osób z up tiera, ale... Ale większość... Ale tutaj u, u, w naszej drużynie jest większość osób z up tiera, a w ich jest taki... Down, down. Down tier nawet można powiedzieć. Ależ... Co? Bo tu dwa czołgi były. To nieźle. Ale urwał. Teraz czas na Tiger, który pewnie nie będzie takim ciężkim problemem. Albo i będzie. Zobaczmy. Udało mu się obrócić wieżę w dobry czas, bo tak to bym go pokonał. Dobra, to weźmiemy sobie teraz Tiger E. Co? A, myślałem, że to jest na M sto dziewięć, że to ma. Weźmiemy sobie... Przepraszam za to, będziemy, weźmiemy sobie to. I tu zaczynamy. Misja jest prosta. Zniszczyć. Skubany. dwa jeden, lecimy. I to dosłownie lecimy. Dobra. E, potknąłem się. Potknąłem się. Potknąłem się. A. Ajajaj, plan jest prosty, trzeba bronić punktu A. Tamtego kolesia w Bkan, tak? Bkan zniszczyć.
Oj, przepraszam po prostu. Nie wiem czy... I przepraszam za ten dźwięk, po prostu trochę chory jestem. Mam zatkany nos. Ło. Zniszczę jej tego bkanna. czterdzieści osiem centymetrów Sturmmonster. Zastanawiam się, jakiego B R jest T czterdzieści cztery sto. Niezłego. Dobra, szybko. cztery, trzy. Lecimy. Nie ma. Ach! Udało się. Powiem tak, nie jest źle. I powiem tak, dało się gorzej. Ło! Skubany. Dobrze walnął. Tak. Ło. Udało mu się. Dobra. M sto dziewięć G. Zobaczmy, czy robi wrażenie. Artyleria. Ale jestem szybki. On jedzie?
Ach! No i to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i do widzenia!